Śnieg padał gęsto na uliczkach Krakowa, pokrywając białą pierzyną brukowane chodniki Starego Miasta. W małej szkole podstawowej przy ulicy Floriańskiej nauczycielka Anna Kowalska poprawiała zeszyty przy swoim biurku, gdy usłyszała delikatne pukanie do drzwi. Mały Tomek Nowak, siedmioletni chłopiec o wielkich brązowych oczach i potarganych blond włosach, wszedł do klasy z opuszczoną głową. Jego ubrania były wymięte, a na twarzy widać było ślady nieprzespanej nocy. Pani Anna, kobieta po czterdziestce z ciepłym uśmiechem i siwiejącymi włosami, natychmiast zauważyła niepokój w postawie dziecka. Pracowała w tej szkole od piętnastu lat i nauczyła się rozpoznawać sygnały alarmowe. Tomek, synu, co się stało? Zapytała łagodnie, przykucając przy jego ławce. Chłopiec podniósł wzrok, a w jego oczach Anna dostrzegła strach, który żadne dziecko nie powinno znać. Jego drobne ręce trzęsły się, gdy próbował wydobyć słowa. Pani nauczycielko, mój dziadek znowu to zrobił, wyszeptał Tomek, a łzy zaczęły spływać po jego policzkach. Anna poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Znała tę rodzinę. Tomek mieszkał z dziadkiem Stanisławem Nowakiem przy ulicy Kazimierza, w starej kamienicy, odkąd jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym trzy lata temu. Dziadek, emerytowany górnik z Nowej Huty, wydawał się być spokojnym, choć zamkniętym w sobie mężczyzną. Co dokładnie się stało, Tomku? Zapytała Anna, starając się zachować spokojny ton, choć w głębi duszy już przeczuwała najgorsze. Tomek otarł nos rękawem swetra i spojrzał na nauczycielkę ze strachem. Wczoraj wieczorem, kiedy wróciłem ze szkoły, dziadek był bardzo zły. Krzyczał, że jestem ciężarem, że nie powinien mnie trzymać. Potem, potem uderzył mnie paskiem i zamknął w piwnicy. Całą noc tam spędziłem, było tak zimno i ciemno. Rano otworzył drzwi i powiedział, że jeśli komuś powiem, to, to mnie oddać do domu dziecka. Anna poczuła, jak krew krzepnie jej w żyłach. To nie był pierwszy raz, gdy Tomek przychodził do szkoły z siniakami lub dziwnie się zachowywał, ale nigdy wcześniej nie mówił o tym otwarcie. Zawsze tłumaczył się, że spadł z roweru lub uderzył się o drzwi. Nauczycielka delikatnie objęła chłopca, czując, jak jego małe ciałko drży z zimna i strachu. Tomku, bardzo dobrze zrobiłeś, że mi powiedziałeś. Nie jesteś w niczym winny, rozumiesz? W międzyczasie do klasy zaczęli wchodzić pozostali uczniowie. Pierwszy dzwonek brzmiał za pięć minut, ale Anna wiedziała, że nie może czekać ani chwili dłużej. Poprosiła Kasię Wiśniewską, swoją najlepszą uczennicę, żeby zaopiekowała się klasą przez moment, a sama wzięła Tomka za rękę i poszła do gabinetu dyrektora. Pan dyrektor Marek Zając, dystyngowany mężczyzna w średnim wieku, natychmiast zauważył powagę sytuacji, gdy tylko Anna przekroczyła próg jego gabinetu z płaczącym chłopcem. Co się dzieje, Anno? Zapytał, odkładając papiery.
Anna opowiedziała w skrócie to, co usłyszała od Tomka. Dyrektor słuchał z rosnącym przerażeniem, a gdy nauczycielka skończyła, bez wahania sięgnął po telefon. Dzwonię na policję, powiedział stanowczo. To musi być zgłoszone natychmiast. Tomek, słysząc słowo policja, zaczął płakać jeszcze głośniej. Nie, proszę. Dziadek mówił, że jak powiem, to mnie wyrzuci na ulicę. Nie mam dokąd pójść. Anna przytuliła chłopca mocniej, czując, jak jej własne oczy wypełniają się łzami. Tomku, słuchaj mnie uważnie. Nikt cię nie wyrzuci na ulicę. My cię ochronimy. To, co robi twój dziadek, jest złe i musi się skończyć. W oddali słychać było syreny policyjnych radiowozów zbliżających się do szkoły. Komisarz Katarzyna Dębska z krakowskiej komendy przyjechała wraz z funkcjonariuszem Pawłem Kowalczykiem w ciągu piętnastu minut. Kobieta po trzydziestce, z krótkimi ciemnymi włosami i przenikliwym spojrzeniem, miała bogate doświadczenie w sprawach dotyczących przemocy wobec dzieci. Tomku, jestem policjantką, ale nie musisz się mnie bać. Jestem tu, żeby ci pomóc, powiedziała łagodnie, siadając na krzesełku na wysokości chłopca. Dziecko wciąż drżało, trzymając się kurczowo ręki pani Anny. W gabinecie dyrektora panowała cisza przerywana jedynie cichym szlochem Tomka. Możesz mi pokazać, gdzie cię bolało wczoraj wieczorem? Zapytała komisarz Dębska. Tomek niepewnie podwinął rękaw swetra, odsłaniając siniaki na przedramieniu. Potem obrócił się i pokazał plecy, gdzie przez cienki materiał można było dostrzec ślady po uderzeniach paskiem. Pan dyrektor zając zacisnął szczęki, a pani Anna przykryła usta dłonią, powstrzymując się od płaczu. Tomku, czy dziadek robił ci krzywdę wcześniej? Zapytała delikatnie komisarz. Chłopiec pokiwał głową, nie mogąc wymówić ani słowa. Ile razy to się działo? Często, wyszeptał. Odkąd zacząłem szkołę. Mówił, że jestem niegrzeczny, że kosztuję za dużo pieniędzy. Jak przynosiłem złe oceny, to mnie bił. Jak rozlałem mleko, to zamykał w piwnicy. Mówiłem, że przepraszam, ale on się tylko bardziej złościł. Komisarz Dębska wymieniła znaczące spojrzenia z kolegą. To była klasyczna przemoc domowa, a dziecko było jej ofiarą od miesięcy, może lat. A czy ktoś inny wiedział o tym? Może sąsiedzi, rodzina? Tomek pokręcił głową. Dziadek mówił, że jak komuś powiem, to policja zabierze mnie do domu dziecka i już nigdy nie zobaczę nikogo znajomego. Mówił, że nikt mnie nie będzie chciał, bo jestem brzydki i głupi. Te słowa uderzyły wszystkich obecnych jak obuchem.
Pani Anna nie mogła już powstrzymać łez. To nieprawda, Tomku. Jesteś mądrym i dobrym chłopcem, powiedziała, głaszcząc go po głowie. Tymczasem funkcjonariusz Kowalczyk otrzymał wiadomość przez radio. Komisarz, patrol dotarł pod wskazany adres przy ulicy Kazimierza. Mieszkanie jest zamknięte, sąsiedzi mówią, że pan Nowak wyszedł około godziny temu. Komisarz Dębska skinęła głową. Musimy przeprowadzić dokładne badanie lekarskie Tomka i zebrać wszystkie dowody. Pan dyrektor, czy jest możliwość, żeby chłopiec został dziś w szkole pod opieką? Oczywiście. Pani Anna może zostać z nim po lekcjach, odpowiedział natychmiast dyrektor Zając. W tym momencie do gabinetu wszedł lekarz pogotowia, doktor Andrzej Białek, który miał zbadać obrażenia dziecka i sporządzić dokumentację medyczną. Tomek patrzył na wszystkich tych dorosłych z mieszanką strachu i nadziei. Po raz pierwszy w życiu ktoś go słuchał, ktoś mu wierzył. Co się teraz stanie z dziadkiem? Zapytał cicho. Komisarz Dębska położyła dłoń na jego ramieniu. Dziadek będzie musiał odpowiedzieć za to, co ci robił. A my znajdziemy dla ciebie bezpieczne miejsce. Ale gdzie ja będę mieszkał? Nie mam nikogo innego, łzy znów popłynęły po twarzy chłopca. Pani Anna spojrzała na płaczącego Tomka i poczuła, jak jej serce pęka. W tej chwili podjęła decyzję, która zmieniła wszystko. Tomku, czy chciałbyś zostać u mnie? Zapytała cicho, klękając przed chłopcem. Wszyscy w gabinecie zamarli. Komisarz Dębska uniosła brwi, a dyrektor Zając wpatrywał się w nauczycielkę ze zdumieniem. Pani Anno, to bardzo szlachetny gest, ale procedury wymagają, zaczęła komisarz. Wiem o procedurach, przerwała jej Anna. Ale to dziecko przeszło już wystarczająco dużo. Jestem samotna, mieszkam w przestronnym mieszkaniu przy ulicy Grodzkiej. Mam stabilną pracę i czyste papiery. Mogę być jego rodziną zastępczą. Tomek podniósł wzrok, a w jego oczach pojawił się pierwszy błysk nadziei od miesięcy. Naprawdę? Mógłbym zostać z panią? Anna wzięła jego małe dłonie w swoje. Oczywiście, skarbie. Będziemy razem. Już nigdy nikt cię nie skrzywdzi. W tym momencie funkcjonariusz Kowalczyk otrzymał kolejny komunikat radiowy. Komisarz, mamy Stanisława Nowaka. Zatrzymaliśmy go w barze pod Wawelem na ulicy Szewskiej. Jest pijany i agresywny. Próbował uciekać, gdy usłyszał o zarzutach. Komisarz Dębska skinęła głową z satysfakcją.
Świetnie. Zabieramy go na komendę. A co do sprawy dziecka, pani Anno, będzie pani musiała przejść przez standardowe procedury sprawdzające, ale biorąc pod uwagę okoliczności i pilność sytuacji, możemy przyspieszyć proces. Doktor Białek skończył badanie Tomka i pokręcił głową z oburzeniem. To nie były pojedyncze incydenty. Widzę ślady regularnych uderzeń, podłużne siniaki na plecach i ramionach. To dziecko było systematycznie maltretowane. Pani Anna objęła Tomka, który po raz pierwszy od miesięcy poczuł się bezpiecznie. Czy to oznacza, że dziadek pójdzie do więzienia? Zapytał chłopiec. Komisarz Dębska przytuknęła. Tak, Tomku. Za to, co ci robił, będzie musiał ponieść konsekwencje. A ty będziesz mógł wreszcie żyć normalnie. Jeszcze tego samego dnia pani Anna zabrała Tomka do swojego mieszkania. Po raz pierwszy od lat chłopiec miał własny pokój, ciepłe posiłki i kogoś, kto go kochał bezwarunkowo. Gdy kładła go spać w pierwszą noc, Tomek spojrzał na nią z wdzięcznością. Pani Anno, czy to prawda, że już nigdy nie będę musiał się bać? Anna pogładziła go po głowie i pocałowała w czoło. To prawda, synku. Jesteś teraz bezpieczny. Jeśli również kibicujesz Tomkowi i wierzysz, że każde dziecko zasługuje na miłość i bezpieczeństwo, zostaw like pod tym filmem. Ta historia dopiero się zaczyna, a najpiękniejsze chwile są jeszcze przed nami. Historia tego małego chłopca i jego nowej mamy pokazuje, że nawet w najciemniejszych momentach może pojawić się światło nadziei. Trzy miesiące później Tomek nie poznawał sam siebie. W mieszkaniu pani Anny przy ulicy Grodzkiej, z widokiem na zabytkowe kamienice, chłopiec odkrywał, jak wygląda prawdziwe dzieciństwo. Każdy poranek zaczynał się od ciepłego śniadania. Pani Anna przygotowywała mu ulubione naleśniki z dżemem truskawkowym, które kupowała w małej cukierni pana Józefa na rynku głównym. Tomku, czas do szkoły, wołała łagodnie, nie krzycząc jak dziadek. Chłopiec wybiegał z pokoju uśmiechnięty, już nie trzęsąc się ze strachu. Jego oceny poprawiły się dramatycznie. Z trójek i dwójek przeszedł na piątki i szóstki. Odkrył talent do matematyki i rysunku. W szkole również zauważono zmianę. Dyrektor Zając często zaglądał do klasy, obserwując przemianę Tomka. Anna, to co robiłaś dla tego dziecka to cud, mówił, patrząc jak Tomek śmieje się z kolegami podczas przerwy. Ale prawdziwy przełom nastąpił podczas procesu sądowego dziadka Stanisława. Sąd rejonowy w Krakowie przy ulicy Przy Rondzie rozpatrywał sprawę przemocy domowej. Tomek, mimo że miał tylko siedem lat, musiał zeznawać. Pani Anna trzymała go za rękę, gdy siedział w sali sądowej naprzeciwko dziadka. Stanisław Nowak wyglądał inaczej niż w dzień aresztowania.
Wyprostowany, w garniturze, próbował udawać skruszonego. Jego adwokat, mecenas Kowalski, próbował przedstawić go jako zdezorientowanego starszego mężczyznę, który nie radził sobie z opieką nad wnukiem. Wysoki sądzie, mój klient jest emerytowanym górnikiem, który po stracie syna i synowej próbował jak najlepiej wychować wnuka. Problemy z alkoholem i przemoc to skutek depresji i bezradności. Ale prokurator Małgorzata Wiśniewska nie dała się oszukać. Wysoki sądzie, mamy do czynienia z systematyczną przemocą wobec bezbronnemu dziecka. Dokumentacja lekarska jasno pokazuje ślady wielomiesięcznych maltretowań. Gdy przyszła kolej na zeznania Tomka, chłopiec spojrzał dziadkowi prosto w oczy. Po raz pierwszy w życiu nie czuł strachu. Dziadek mnie bił paskiem i zamykał w piwnicy. Mówił, że jestem brzydki i głupi. Ale teraz wiem, że to nieprawda. Pani Anna mówi, że jestem mądry i dobry. Stanisław Nowak spuścił wzrok, nie mogąc patrzeć na wnuka. Czy chciałbyś wrócić do dziadka? Zapytał sędzia Andrzej Kowalczyk. Nie, odpowiedział stanowczo Tomek. Chcę zostać z panią Anną. Ona mnie kocha. W sali sądowej zapanowała cisza. Nawet dziadek miał łzy w oczach, zdając sobie sprawę z tego, co stracił. Sąd skazał Stanisława Nowaka na dwa lata więzienia w zawieszeniu oraz zakaz kontaktowania się z wnukiem. Tomek oficjalnie trafił pod opiekę pani Anny jako rodzina zastępcza. Po wyjściu z sądu Anna objęła Tomka. Jesteś bardzo odważny, synku. Jestem z ciebie dumna. Czy to oznacza, że już nigdy nie zobaczę dziadka? Tomek spojrzał na nią z mieszanką ulgi i smutku. Tylko jeśli sam będziesz chciał, odpowiedziała Anna delikatnie. Ale teraz najważniejsze jest to, żebyś był szczęśliwy i bezpieczny. Rok później Tomek kwitł jak kwiat po deszczu. W mieszkaniu przy ulicy Grodzkiej panowała atmosfera prawdziwego domu. Ściany pokoju chłopca zdobiły jego rysunki i dyplomy ze szkolnych konkursów. Pewnego słonecznego dnia w maju, gdy Tomek wracał ze szkoły z kolejną piątką z matematyki, zastał panią Annę w kuchni przygotowującą obiad. Na stole leżała oficjalna korespondencja z sądu. Co to jest, mamo? Zapytał, używając po raz pierwszy tego słowa. Anna poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Przez cały rok Tomek mówił do niej pani Anno, choć ona marzyła o tym, żeby usłyszała to szczególne słowo. To dokumenty adopcyjne, skarbie. Jeśli chcesz, możesz zostać oficjalnie moim synem. Będziesz nosił moje nazwisko, Tomek Kowalski. Chłopiec rzucił się jej w ramiona, płacząc ze szczęścia. Tak? Chcę być twoim prawdziwym synem.
Procedura adopcji przebiegła sprawnie. Sąd, widząc jak cudownie Tomek się rozwijał pod opieką Anny, nie miał wątpliwości. Komisarz Dębska, która przez cały czas śledziła sprawę, pojawiła się na rozprawie jako świadek. Nigdy nie widziałam tak pięknej przemiany dziecka, zeznawała. Tomek z przestraszonego, maltretowanego chłopca stał się pewnym siebie, szczęśliwym dzieckiem. W tym czasie coś nieoczekiwanego działo się również ze Stanisławem Nowakiem. W więzieniu w Krakowie Nowej Hucie, gdzie odbywał resztę kary po uchyleniu zawieszenia za naruszenie zakazu, uczestniczył w terapii dla sprawców przemocy domowej. Psycholog Marek Zieliński pomagał mu zrozumieć, jak jego własne traumy z dzieciństwa wpłynęły na sposób traktowania wnuka. Stanisławie, twoja przemoc nie była wynikiem złej woli. Ale to nie usprawiedliwia tego, co robiłeś Tomkowi, mówił terapeuta. Stary górnik płakał podczas sesji, zdając sobie sprawę z ogromnej krzywdy, jaką wyrządził jedynej osobie, która mu pozostała. Chciałbym go przeprosić. Napisać list. Czy to możliwe? Doktor Zieliński pokiwał głową. Możesz napisać, ale decyzja o tym, czy Tomek go dostanie, nie należy do ciebie. Tymczasem Tomek rozpoczął trzecią klasę jako najlepszy uczeń w swojej szkole. Nauczyciele nie mogli uwierzyć w jego przemianę. Chłopiec, który wcześniej siedział cicho w kącie, teraz podnosił rękę, zadawał pytania i pomagał słabszym kolegom. W jeden wrześniowy dzień Anna otrzymała telefon od komisarz Dębskiej. Anno, Stanisław Nowak napisał list do Tomka. Jest w nim przeproszenie i prośba o wybaczenie. Co mam z nim zrobić? Anna spojrzała na Tomka, który odrabiał zadanie domowe przy kuchennym stole. To nie moja decyzja. To Tomek musi zdecydować, czy chce go przeczytać. Gdy zapytała syna o zdanie, chłopiec zastanowił się przez długą chwilę. Mamo, czy dziadek naprawdę żałuje tego, co robił? Myślę, że tak, synku. To może, może przeczytam ten list. Pięć lat później dwunastoletni Tomek Kowalski stał na scenie Filharmonii Krakowskiej, odbierając nagrodę w Międzynarodowym Konkursie Matematycznym dla Młodych Talentów. W pierwszym rzędzie siedziała jego mama Anna, z dumą obserwując swojego syna. Chłopiec, który kiedyś drżał ze strachu w szkolnej ławce, teraz pewnie przedstawiał swój projekt naukowy przed setkami ludzi. Jego ciemne oczy błyszczały inteligencją, a uśmiech promieniował szczęściem. Po ceremonii Anna objęła Tomka. Jestem z ciebie taka dumna, synku. Twoi rodzice też byliby dumni. Tomek nauczył się rozmawiać o swoich biologicznych rodzicach bez bólu. Anna pomagała mu pielęgnować ich pamięć, pokazując stare zdjęcia i opowiadając historie z ich życia. W ich mieszkaniu przy ulicy Grodzkiej panował spokój i radość. Tomek miał już swoje hobby, budował modele samolotów i marzył o zostaniu inżynierem lotniczym. Anna wspierała każde jego zainteresowanie. Pewnego dnia, gdy Tomek miał trzynaście lat, otrzymali nietypowy telefon. Dzwoniła doktor Joanna Krawczyk z więziennego ośrodka terapeutycznego.
Pani Anno, Stanisław Nowak jest ciężko chory. Ma raka płuc. Przebywa w hospicjum więziennym. Bardzo chciałby zobaczyć się z wnukiem przed śmiercią. Przeszedł długą terapię i naprawdę się zmienił. Anna długo rozmawiała z Tomkiem o tej propozycji. Chłopiec, teraz już młody mężczyzna, zastanawiał się kilka dni. Mamo, chcę go zobaczyć. Nie dlatego, że mu wybaczam wszystko, ale dlatego, że chcę mu pokazać, kim się stałem mimo tego, co mi robił. W hospicjum przy szpitalu na Prokocimiu spotkali się po sześciu latach. Stanisław Nowak był cieniem dawnego siebie, wychudzony, siwy, z oczami pełnymi żalu. Tomku, wyszeptał, gdy chłopiec wszedł do sali. Nie jestem już tym przestraszonym dzieckiem, dziadku, powiedział spokojnie Tomek. Jestem szczęśliwy. Mam prawdziwą mamę, która mnie kocha. Skończyłem gimnazjum z najlepszymi ocenami i będę studiował na Politechnice Krakowskiej. Stanisław płakał, słuchając wnuka. Przepraszam cię, Tomku. Za wszystko. Nie zasługuję na wybaczenie, ale... Już ci wybaczyłem, dziadku, przerwał mu Tomek. Nie dla ciebie, ale dla siebie. Nie chcę nosić w sobie gniewu. Starzec zmarł tydzień później, spokojny po raz pierwszy od lat. Dziś, gdy Tomek ma dwadzieścia lat i studiuje inżynierię lotniczą na renomowanej uczelni, wciąż mieszka z mamą Anną. Planują wspólne wakacje w Zakopanem, gdzie Tomek chce nauczyć się narciarstwa. Anna nigdy nie wyszła ponownie za mąż. Tomek był jej całym światem, a ona jego najlepszym przyjacielem i największym wsparciem. Jeśli ta historia was wzruszyła, zostawcie like pod filmem. Pokazuje ona, że miłość i cierpliwość potrafią uzdrowić nawet najgłębsze rany. Każde dziecko zasługuje na bezpieczeństwo i miłość. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić więcej inspirujących historii o sile ludzkiej dobroci. W komentarzach napiszcie, jakie tematy chcielibyście, żebyśmy poruszyli w kolejnych filmach. Pamiętajcie, czasami jedno słowo, jeden gest może odmienić całe życie. Bądźcie jak Anna, otwarta na pomoc tym, którzy jej potrzebują. Do zobaczenia w następnym filmie.